Inne spojrzenie. Program o tym, co niewidzialne dla oczu. Program dla tych, którzy żyją między błogosławieństwem a przekleństwem. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Jakżeby inaczej można zacząć wielkanocną audycję. Drodzy Państwo, czas życzeń, czas radości paschalnej trwa, święta się nie kończą. Pochwalę się teraz choćby takimi pięknymi życzeniami, które puszczam dalej do Państwa. Życzę, aby ten świąteczny czas przygotował nas na spotkanie z tym, który będąc życiem, daje nam życie, w którego ranach jest nasze uzdrowienie, który niesie nas na swoich ramionach jak dobry pasterz, którego dłonie podają nam chleb, którego serce ukochało nas aż po krzyż i zmartwychwstanie. Życzę bliskości z Jezusem, który jest przy nas w każdej trosce, uczy kochać, radować się i odnosi zwycięstwo. Pewnie każdy z nas mocno ściskał telefon, bo było dużo SMS-ów, dużo dobrych rozmów, ale ręka do góry, kto otrzymał, drodzy Państwo, życzenia za pośrednictwem Poczty Polskiej. No kilka osób podniosło ręce, dobrze. Ale kto otrzymał, proszę Państwa, list? I tutaj serdeczne podziękowania dla Agnieszki. Mam nadzieję, że nas słuchasz. Bardzo się cieszę. 3 strony A4 do czytania. Drodzy Państwo, w dzisiejszych czasach to naprawdę rzadkość i wielka radość. I też piękne życzenia, choćby takie liryczne, o poranku Niedzieli Paschalnej, który jest wypełniony łagodnością Bożej miłości. Bardzo mi się ten zwrot podoba. Wobec tego dla Ciebie, Agnieszko, i dla wszystkich, którzy nas słuchają w ten wielkanocny wtorek, Antonina Krzysztoń, utwór o poranku z płyty Nadzieja na moście do nieba.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Drodzy Państwo, cieszę się, że mamy gości, choć nie bezpośrednio obecnych w studio, ale tych, którzy się z nami połączą za sprawą telefonu. Witam serdecznie. Halo, halo.
Halo, witam serdecznie, szczęść Boże.
Paweł Pijewski, odpowiedzialny wspólnoty neokatechumenalnej ze świętego Zygmunta. Czy już odespałeś noc paschalną, bracie?
<laughs> Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej staramy się odespać, jak to tylko możliwe.
Gratuluję, gratuluję, bo jest to jednak wyjątkowe przeżycie dla wszystkich wspólnot neokatechumenalnych, taka najważniejsza noc w roku dla wszystkich wierzących, ale właśnie w neokatechumenacie celebrujemy ją długo i szczęśliwie, że tak powiem.
Dokładnie.
Byliśmy razem ze wspólnotą trzecią w bastionie Świętej Barbary na Jasnej Górze. Jak ci się to miejsce podoba? Nie wiem, czy już byłeś tam kiedyś, czy pierwszy raz tam miałeś miejsce, miałeś okazję wejść?
Mieliśmy okazję też właśnie ze wspólnotą, z trzecią wspólnotą już tam być jeszcze przed Paschą na święcie Zesłania Ducha Świętego w zeszłym roku. Powiem szczerze, miejsce niesamowite, naprawdę oddające i taki klimat podniosłości, ale i też bardzo dobre miejsce do świętowania tak wielkiego święta, jak jest święto Paschy, święto Wielkiej Nocy.
No, liturgia trwała pewnie ponad 5 godzin. Nie patrzyłem na zegarek. W każdym bądź razie na pewno ciało gdzieś tam wołało o sen i było zmęczenie, ale myślę, że jednak duch pokonywał to wszystko i na koniec była radość i pozytywne wrażenia. Ale nie chciałbym mówić w twoim imieniu, jak przeżyłeś tegoroczną Paschę.
Dokładnie. Tak jak ksiądz wspomniał, ta liturgia była długa i myślę, że tutaj mógłbym ją przyrównać do właśnie takiego wesela, które też trwa.
Halo, halo.
Halo, halo?
O, teraz się słyszymy, tak, dobrze.
Tak, właśnie chciałem wspomnieć, że Pascha dla mnie też jest takim czasem podobnym do wesela, które trwa właśnie całą noc i w trakcie tego wesela po prostu przeżywa się tą radość. Oczywiście jest to zmęczenie, ale to zmęczenie jest później wynagradzane wspólną Eucharystią, z całą wspólnotą, pięknym śpiewem i tańcem i późniejszą właśnie agapą.
Czyli ucztą o poranku, tak, która smakuje naprawdę wyśmienicie.
Także myślę, jak najbardziej warto czekać.
Zaczynamy już wkrótce, bo w niedzielę Miłosierdzia Bożego kolejną edycję katechez ewangelizacyjnych w naszej parafii Świętego Zygmunta. Kiedyś brałeś w tym udział <laughs> razem z twoją małżonką Magdą. Czy polecasz, czy zachęcasz? Jak to jest?
Jak najbardziej polecam i zachęcam. Katechezy nie są zobowiązujące, jak myślę też i cała wspólnota, więc tutaj jak najbardziej można poświęcić swój czas, by móc poznać bliżej to, co przede wszystkim katechiści przekazują, ale też w jaki sposób Bóg działa w trakcie tych katechez, jak przemawia do serca.
Dokładnie, bo tu nie chodzi o to, że to jest przedstawianie neokatechumenatu, tylko to jest kerygmat, to jest serce chrześcijaństwa, to jest serce Ewangelii i każdy, kto chce pogłębić swoją wiarę, niech się czuje zaproszony.
Zatem poniedziałki, czwartki o 19 w sali przy Kościele Świętego Zygmunta, gdzie także ma swoje spotkania nasza wspólnota. Cieszę się, że teraz się spotkamy na takim dniu skupienia. Fachowo u nas to się nazywa konwiwencja. Miejmy nadzieję, że też będzie na koniec radość z tego spotkania, bo wspólnota to też są ludzie, to też są konkretne relacje i cieszymy się, że razem wędrujemy do nieba. Przynajmniej ja tak to widzę, Pawle. Co o tym sądzisz?
Dokładnie, dokładnie. To jest piękne spotkanie właśnie też ze Słowem Bożym, z braćmi, których mogę kochać i starać i uczyć się kochać. Tak jak Chrystus mnie ukochał, tak ja mogę w drugim człowieku widzieć Chrystusa i uczyć się Go kochać.
Dziękuję, że byłeś dzisiaj z nami. Świętuj, bo cały czas jeszcze cieszymy się zmartwychwstaniem Pańskim. Pozdrowienia dla Magdy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, z Panem Bogiem, pozdrawiam.
Z Bogiem.
Inne spojrzenie. Zaprasza ks. Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Drodzy Państwo, za nami 40 dni Wielkiego Postu. Bogu niech będą dzięki także za Triduum Paschalne. Wielka radość, wielki czas zmartwychwstania. Przed nami świętowanie tego radosnego okresu wielkanocnego. I kolejny rozmówca, który niesie dobrą nowinę. Witam serdecznie. Słyszymy się? Halo, halo? O, mamy...
Halo?
O, teraz, szczęść Boże, witamy serdecznie, halo, halo.
Halo, halo?
Tak, słyszymy się. Marcin Pospieszalski, człowiek, który nie usiedzi spokojnie na miejscu, ale jest pełen fantastycznych pomysłów.
Oj, chyba.
Ja słyszę wyraźnie, Marcinie, halo, halo.
Nie wiem dlaczego, ale ponieważ nie znajduję się w podróży, więc mam trochę słaby zasięg, to jeszcze raz niestety muszę mieć powtórzone pytanie.
Na razie tylko cię przedstawiałem, wobec tego zaraz będzie pytanie.
Nie, chyba.
Dobrej, dobrej drogi, bo wiem, że właśnie jesteś w podróży i cieszę się, że jesteś z nami. Co się będzie działo w sobotę, Marcinie? Halo, halo. Czasami jak się jedzie samochodem, to zasięg zanika. Wobec tego będziemy próbować, tak, za chwilę może się nam uda, bo drodzy Państwo, projekt Uniesieni, kapitalne widowisko, które przed nami w sobotę, w Wigilię Miłosierdzia Bożego, tego fantastycznego święta ustanowionego przez świętego Jana Pawła II, zgodnie z życzeniem siostry Faustyny. Spróbujemy za chwilę połączyć się z Marcinem Pospieszalskim, a teraz może Och, może się uda tym razem. Tutaj Karol, nasz realizator, niestrudzenie pracuje nad możliwościami technicznymi. Tak jest, to przynajmniej Państwo wiedzą, że nie nagrywamy, tylko wszystko idzie spontanicznie na żywo. Wobec tego próbujemy po raz drugi. Witam serdecznie.
O, teraz świetnie słyszę, to wykorzystujemy czas, póki się dobrze słyszymy.
Tak jest, Marcin Pospieszalski na linii.
Tak?
Co się dzieje w sobotę? Co to znaczy projekt Uniesieni? Bardzo proszę.
Projekt Uniesienie to jest próba umieszczenia w czasie telewizyjnym takiego koncertu, że raczej modlitwy uwielbienia wyśpiewywanej przez artystów. No, rzecz eksperymentalna, bo do tej pory były koncerty, można powiedzieć, artystyczne w telewizji. Takich koncertów stricte, które byłyby modlitwą i czasem uwielbienia, prawie nie było, poza transmisjami może uroczystości religijnych. No to będzie taki trochę eksperyment, no, w historii telewizji rzeczywiście coś nowatorskiego. Będą fantastyczni artyści. Ze Stanów Zjednoczonych przyleci ojciec Stan Fortuna. Nagrał też filmik już jeszcze w okresie Wielkiego Tygodnia dla nas specjalnie Tony Melendez, genialny gitarzysta, który nie mając rąk gra na instrumencie w sposób nieprawdopodobny i też wielu ludziom.
W 91 roku już grał dla Jana Pawła II, jak były Światowe Dni Młodzieży.
Dokładnie, Częstochowa go bardzo dobrze pamięta. Ja go wtedy pierwszy raz usłyszałem i zawsze marzyłem, żeby z nim kiedyś współpracować. I taka okazja nadarzyła się przy okazji projektu Dekalog, gdzie właśnie spotkaliśmy się, on nagrał swoją fantastyczną piosenkę, od tego czasu się przyjaźnimy i jeśli tylko można, to zapraszam go do jakichś wspólnych projektów. Nie zawsze to jest możliwe, ponieważ no, on jest osobą niepełnosprawną i jego podróżowanie jest trudne, ale często właśnie nagrywa filmiki specjalne, gdzie łączymy się z nim, gdzie gra na gitarze, my do niego dołączamy już na miejscu, więc taki projekt też będzie. No i fantastyczni polscy artyści, tak? Beata Bednarz, Agnieszka Cudzich, Andrzej Lampert, Mateo Tręba, TGD i chór Jednego Serca, Jednego Ducha, taki w trochę zmniejszonym składzie, bo całe 100 osób z koncertu nie może wejść, ale troszkę mniejsze wejdzie. Orkiestra pod dyrekcją Huberta Kowalskiego, sekcja pod moją dyrekcją także będzie. Będzie sporo fantastycznych wykonawców.
I to wszystko.
O, i Maleo jeszcze.
Oczywiście, oczywiście sami znani artyści, muzycy chrześcijańscy. Marcinie, to wszystko w oktawie Wielkiej Nocy.
Tak.
Trochę taka droga światła to ma być, spotkania z Jezusem zmartwychwstałym w tle, tak?
Tak, to będzie takie... Nawiązuje to do nabożeństwa Drogi Światła, to jest stosunkowo nowe nabożeństwo, ale bardzo pięknie jakby odczytane. 14 stacji, tak jak jest 14 stacji Drogi Krzyżowej, to teraz jest 14 stacji, które są tymi biblijnymi spotkaniami z Chrystusem Zmartwychwstałym, od niewiast przy grobie po zesłanie Ducha Świętego.
I te poszczególne stacje to będą ilustrowane świadectwami i odpowiednimi pieśniami, które będą się przeradzały czasami w spontaniczną modlitwę. Ja chciałem o tych znanych artystach powiedzieć. Kluczem do tego koncertu nie było, że mają być znani artyści. Tak, odwrotnie. To kluczem do tego koncertu było to, żeby artyści, którzy będą śpiewali, będą wiedzieli, co śpiewają i jak modlić się pieśniami, piosenkami, a dopiero drugim kryterium było to, czy są znani, czy nie. To nie miało już takiego znaczenia. Tak?
Ma być też telemost z Łagiewnikami, Sanktuarium Miłosierdzia podobno.
Tak. Tak, będą dwa telemosty. Jeden będzie z Łagiewnikami, Sanktuarium Miłosierdzia, gdzie będą siostry, właśnie siostry ze zgromadzenia, gdzie była święta siostra Faustyna, Matki Bożej Miłosierdzia i bracia Paulini ze Skałki, więc zaśpiewają też wspólnie, więc to będzie wielkie przeżycie. My dołączymy się do ich śpiewu już w studio, więc to będzie taki próba no naprawdę łączenia różnych miejsc i będzie jeszcze jedno łączenie. Michał Pax-Bukowski, wysłannik redakcji katolickiej, będzie połączy się z nami z Lizbony i też dołączy do naszego koncertu, inicjując utwór.
Lizbona, bo Światowe Dni Młodzieży, prawda?
Tak. On będzie z Lizbony już zapowiadał Światowe Dni Młodzieży, a my ze studia po prostu będziemy się z nim łączyć i będziemy się go pytali, w jaki sposób chce zachęcić też nas do uczestnictwa w Światowych Dniach Młodzieży.
Świetnie. Wobec tego szykujemy się na wielką taką duchową ucztę. Przypomnijmy, 17:15 w sobotę, tak?
Tak. Jeszcze chcę powiedzieć, że jeszcze <laughs> no, artystów jest sporo, że nie wymienię wszystkich, ale jeszcze specjalnie z Londynu przylatuje chór gospel naszego przyjaciela Wolneja, który już śpiewał z nami podczas Jednego Serca, Jednego Ducha. To jest wybitny artysta. I cały chór gospel przylatuje z Londynu właśnie, żeby z nami też wziąć udział w tym koncercie. Także dla nas też koncert będzie wyjątkowy pod tym względem, że będzie jednoczył różne środowiska, różne miejsca, różną muzykę, ale też różne środowiska modlitwy, tak? Bo i będą środowiska charyzmatyczne i różne inne, więc po prostu mam nadzieję, że ten koncert będzie też czymś wyjątkowym, jeśli chodzi o to jednoczenie środowisk.
Mam nadzieję, że rzeczywiście nie tylko artyści będą uniesieni, porwani przez to, co wykonują, ale także widzowie, którzy może przestaną być na chwilę widzami, a będą uczestnikami tej wielkiej modlitwy, troszeczkę takiej modlitwy online, jak to w pandemii wcześniej było, ale jednak to jest życie, to też jest takie dające ducha, chociaż troszkę na odległość.
Tak.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję. Zapraszamy serdecznie do telewizorów, żebyście zobaczyli, a może raczej uczestniczyli, bo to nie jest koncert, nie będzie koncert do oglądania, ale do uczestnictwa.
Zatem jeszcze raz, sobota 17:15, projekt Uniesieni, modlitwa artystów, do której jesteśmy wszyscy zaproszeni. A jak zwykle takim motorem i dobrym duchem całego projektu jest Marcin Pospieszalski, który dzisiaj z nami rozmawiał. Bardzo dziękuję za tę obecność, Marcinie, i wszystkiego dobrego na ten czas.
Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem. Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Inne spojrzenie. Zaprasza ks. Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Drodzy Państwo, zmartwychwstanie. Żeby było to powstanie z martwych, to najpierw musi być grób, musi być śmierć. Wobec tego wybrałem się na cmentarz. Byłem wczoraj na cmentarzu Kule, dzisiaj na cmentarzu Świętego Rocha i tam szukałem wśród napisów nagrobnych takich inspiracji. Było dużo napisów, co do których buntuję się troszeczkę, bo jak widzę napis na nagrobku Bóg tak chciał, to naprawdę nie jestem przekonany, czy wchodzimy aż tak mocno do umysłu i serca Pana Boga, że wiemy, czego On chce. Bóg nie chciał grzechu pierworodnego i naszej śmierci, która jest konsekwencją tego grzechu. Bóg nie chce czyjegoś wypadku, który dzieje się, jakiejś choroby, która przychodzi, nie potrafimy jej zaradzić. Oczywiście Pan Bóg jakby zgadza się na to, a to nie jest powodowane przez Niego. Oczywiście to jest jakaś tajemnica i tutaj też nie chcę całkiem przeciwko tym sformułowaniom występować, ale tylko mówię o swoich odczuciach, że raczej takiego napisu na własnym nagrobku bym nie życzył sobie. A jakie spotkałem, które sfotografowałem i które jakoś napawają mnie takim pokojem i nadzieją. Pamiętaj, co mnie spotkało i ciebie nie minie. Ja jestem już w domu, ty jeszcze w gościnie. Bardzo, bardzo taki pogodny wręcz dwuwiersz, który przypomina, że wędrujemy do domu, że tutaj jesteśmy trochę na wygnaniu, na obczyźnie. Pamiętam przy Kościele Akademickim w Lublinie, którego duszpasterzami byli ojcowie jezuici, przy ich pokojach były Takie tabliczki z takim kołkiem, który wpinali w odpowiednią rubrykę, bo tam można było przeczytać, że na przykład jestem w kościele, jestem na uczelni, jestem w kancelarii, jestem zajęty, albo jestem do dyspozycji i wtedy można było pukać. Coś takiego też jakby poniekąd zobaczyłem na jednym z nagrobków, gdzie krótkie zdanie też mnie poruszyło. Jestem w domu Ojca. Tylko tyle. Czyli jakby ktoś chciał mnie tutaj szukać, no to mnie nie ma. Jestem w domu Ojca. To sformułowanie, myślę, nabrało kolorów i stało się popularne, zwłaszcza po śmierci Jana Pawła II, którą oznajmiono właśnie w ten sposób, że nasz papież przeszedł do domu Ojca. Inny napis: nie śmierć jest celem, lecz zmartwychwstanie. Albo w ogóle na nagrobku tylko jeden napis, to też było dla mnie bardzo poruszające. Zmartwychwstanie. Żeby od razu ten grób stawał się drogowskazem, dokąd zmierzamy, że to nie jest tylko jakaś pamiątka po kimś, kto był na tej ziemi, ale to jest także znak dla tych, którzy żyją. Poruszający był też napis na grobowcu księdza Stanisława Misiary, który zginął tragicznie, utopił się w morzu, miał 38 lat, wikariusz parafii Świętego Krzyża, a na jego płycie nagrobnej dwa słowa: kocham Kościół, kocham Kościół. Piękne świadectwo, bo przecież zbawienie jest w Kościele. Jeśli mamy nadzieję na zmartwychwstanie, to wszystko po prostu dzieje się za sprawą Kościoła, który jest matką i w którym my jesteśmy jak dziecko w łonie matki, przez pępowinę sakramentów rośniemy do tej wieczności, do tego, żeby w pewnym momencie właśnie przejść w ramiona Ojca. A już najbardziej podbiło moje serce to, co zobaczyłem na grobie, który jest obok grobu Leokadii Pośpieszyńskiej. To też niezwykły człowiek, wiele lat związana z naszą wspólnotą Betel, bohater, rzeczywiście ktoś, kto mimo swojej ograniczonej sprawności miał w sobie wiele światła, wiele takiej Bożej energii. Obok natomiast jest grób pani Krystyny, która Zmarła w 52 roku, miała 27 lat, a znajduje tam takie słowa. Chcę być radością Ojca, dumą Syna, miłością Ducha Świętego. O błogosławiona Trójco. Niezwykłe wyznanie wiary jakże młodej osoby. Drodzy Państwo, szukamy znaków nadziei, znaków życia, bo przecież właśnie nie śmierć jest tym, do czego zmierzamy, ale przechodzimy z życia do życia. Jest piękny też taki graficznie pięknie rozwiązany grób małych sióstr Jezusa. To serce charakterystyczne, takie czerwone dla tego zgromadzenia, które jest owocem życia świętego Karola de Foucauld, a pod tym sercem u stóp krzyża dzieciątko Jezus w żłóbeczku, wołek i osiołek, bo znak Betlejem to jest właśnie charyzmat tego zgromadzenia. Jezus się rodzi, abyśmy my narodzili się dla nieba. Wobec tego, dlaczego nie Betlejem na cmentarzu? Jak najbardziej. Bo przecież naszym powołaniem jest życie, a nie śmierć.
Inne spojrzenie. Zaprasza ks. Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Lecz chociaż chmury płyną nisko pomiędzy grobem a kołyską, żeby tak całkiem źle nie było, trafia się miłość. A to akurat z nagrobka Piotra Machalicy, dyrektora Częstochowskiego Teatru. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że w te święta doświadczyliśmy miłości, przyjaźni, serdeczności wśród tych, którzy byli na wyciągnięcie ręki, wśród tych, którzy przesyłali życzenia, ale przede wszystkim w sercu od Boga, który wydobył nas z grobu naszych grzechów, bo to jest zmartwychwstanie, aby wyspowiadać się, przyjąć Komunię Świętą i cieszyć się życiem, które daje Jezus zmartwychwstały. Tego Wam, drodzy Państwo, życzę. Dziękuję, że byliście z nami i zapraszam do przeżywania Niedzieli Miłosierdzia. W sobotę o 17:15 program Pierwszy Telewizji Polskiej Projekt Uniesieni, a od niedzieli już katechezy ewangelizacyjne w parafii Świętego Zygmunta. W niedzielę mamy zaproszenia, świadectwa katechistów, a potem już katechezy rozpoczynają się każdy poniedziałek i każdy czwartek o 19:00. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia.